I witam was, moi drodzy, w tymże jakże piekielnym i seksownym odcinku BloodRayne. Tak, oczywiście przed wami Rayme w szpileczkach, bo jakby inaczej. Oczywiście to wyłączymy, żeby się pozbyć nieproszonych gości. Bo ich będzie tu znacznie, znacznie, zdecydowanie więcej. O, tu już widzę nawet dwóch pyszczałków. Wybaczcie, że się tak zaciąłem. Czy on tu leci? Leci. I to tak dosyć ostro. A ja zrobię teraz tak o. Uwielbiałem strasznie ten bullet time w tym, że BloodRayne, w tej grze się, kurde, nie wiem, ja się jakoś nie potrafię się wyrazić. I w kask Niemca bij szpileczkami. Możesz przeciąć go tak na pół? Chyba że jeszcze nie mamy tego odblokowanego. Dobra. Chodź tutaj. Dobra, włączymy bullet time. Bo tylko... Jezus.
Tell me you love me, honey.
Jezus Maria. Bo tylko w odpowiednim miejscu będzie on bardzo, ale to bardzo użyteczny. Zobaczcie, coś jakoś dzisiaj mi się nie klei ta gadka na samym początku, nie wiem dlaczego. Ale mam nadzieję, że za chwilę się rozbrykam. Uuu. Tego typa trzeba załatwić, bo to jest Hanses Colossus. No może nie Hanses Colossus, tylko typ, którego trzeba obezwładnić. Ale to jeszcze nie jest ten. Ty! A to ty! Aha! Nie, nie, nie. Ciebie to musimy załatwić. A patrzcie, co ja zrobię fajnego teraz. A nie, nie udało się teraz. A nie, wskocz na niego z tyłu. No przecież możesz skoczyć. Oh yeah. Lubisz to. No tak. Rej jest... Muszę pamiętać, żeby rozwalać te alarmy, bo jakbym tego nie robił, no to niestety będzie lipa. O! Witam Państwa. Wybieramy się na jakieś potańcówki. No pium, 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 pium. Patrzcie tutaj. Ja chcę, żeby wam wszystko odpadało. Ręce, nogi. Mózg na ścianie. To bolało? Miało boleć. Oh yeah! Tego przerobiłem na steki. Aha. To niezła. Chodź tu.
Dobra, już wiem na co zrobię. Włączymy sobie bullet time. I szybko do niego dotrzemy. Znaczy w sumie do nich. W sumie ja widziałem tylko jedną postać. Dosyć to dziwne, bo jaka lufa! Ja cię kręcę. A teraz widziałem... Ej, co jest? Przed chwilą widziałem, jakby tu dwóch gości było. Oh yeah.
Here, don't you want your gun?
<laughs> Było, że było tutaj dwóch gości? Ale wył. Chyba że to był ten efekt bullet time'u i przez to... Potrzebujecie szklarza? Nie? Przed chwileczką miałem takie wrażenie, że mam zbierać tu apteczki. Nie wiem, chyba za dużo gram w te gry wojenne. <laughs> Wiecie, Call of Duty i te inne tego typu sprawy. Wszystkie te alarmy trzeba powyłączać. Tu ktoś tam mi strzelał. Oho, zaczyna się. Jakim cudem,
You dropped something.
jak wszystkie tutaj alarmy powyłączałem? Coś to mi, kurde, nie pasi. Nie pasi mi to, że Rayme jest tak niezwykle seksowna. Cześć. Przyszedłem coś zjeść. O nie, o nie. Łup. Nie no, fajnie, fajnie, ale... O kurde. Czy to się da z tym coś zrobić? Nie? A z tym? Nie. Myślałem, że coś otworzymy. Ale jednak nie. Ale przynajmniej pozbierałem sobie tutaj fajne rzeczy. Oh yeah! To się nazywa wielka lufa. Tylko komu by ją zaaplikować? Może wam? Kto? Kto? A gdzie ty uciekasz? Nie ma miejsca na przebaczenie. Myślałem, że to jakieś bronie do pozbierania, a tu po prostu czyścili lufy. Dziwne te cele. Co? Coś mówiłeś? Zaraz stąd przyszedłem, prawda? Chyba tak. Tak. Skąd wiem? Bo sprawdziłem. Widzę, że na górę trzeba się dostać, tylko pytanie brzmi, którędy? A, już wiem. Git?
Can't leave yet.
Jak ty nie możesz jeszcze odejść?
No, I'm not done here.
Nie skończyłaś?
A to ciekawe, bo nic mi się na razie nie pojawia. Zaraz sprawdźmy, co mi pokaże moje zwierciadło duszy. Aha, że aż tam? To ja nie wiedziałem, że ten kościół albo to coś jest tak daleko, że trzeba się aż tak wrócić. Ale cóż, no jak trzeba, to trzeba, nie? Jak ja to zawsze mówiłem, pani potrzeba taksóweczka stoi. Ua! Czego jęczysz? Oj, to nie to. Gdzie jest światło? Tam. Pamiętacie, była kiedyś taka piosenka. Światło. Siu, siu, siu. Musi... Nie, jak to było? O, ręka mu odpadła, ale fajnie. O kurde. <laughs> W sumie dobrze idę, nawet nie muszę patrzeć na tą kulę jasności. Bo i tak oni się tutaj napataczają. Chyba że... Właśnie. A wiecie, co tylko mi brakowało w BloodRayne jedynce? Tego szerszego... O, oni są tam na górze. Tego szerszego... Nie da się? O, da się. Cześć. Tam ci nie słyszą? To nie słyszą. Tego szerszego wachlarza, jakby to powiedzieć, ruchów Rayme, nie? Żeby to było takie bardziej urozmaicone pod względem tych wykończeń i tego wszystkiego. Chodź tu. Aha, uciekłeś, bo nie miałaś ręki. No cóż, tak czasami to bywa. Nie da się wejść? Da się. Uuu. Nawet giwery znalazłem. Ciekawe, ciekawe. Nie powiem, że nie. Ale mimo tego, że... Chodź tu. <clears throat> Mimo tego, że jedynka troszeczkę jest, jakby to powiedzieć, uboga w zakres ruchów i wykończeń, no to jednak ma to coś, co przykuwa tą uwagę. Nie chodzi mi o walory estetyczne naszej głównej bohaterki, chociaż to też, no nie będę ukrywał, to też, ale chodzi głównie o aspekt samego gameplayu i to bardzo buduje, że tak to ujmę, jakiś twardszy żołnierz?
You shouldn't play with guns. Someone's gonna get hurt.
O kurde. <laughs> O, chyba już mogę wrócić. Coś mi się wydaje. Albo jeszcze nie? Lepiej tutaj wszystko posprawdzać. Kto do mnie strzela? Nie, nie widzę, kto do mnie strzela. Tak jakby tu. O ty! Widzieliście to?
Jakim cudem gościu się tutaj znalazł? Czyżby jakiś bug gry? Nie wiem. Nie wiem, bo tak jak mówię, nigdy nie przechodziłem tejże gry od samego początku, tylko tam wybierałem sobie poniekąd jakieś levele i tak dalej.
Did I ever tell you about my uncle?
Czego? O! O kurde, co to za... Ja już nawet wiem, co zrobię. Tak, czwóreczka. I od razu na tego poprycha. O nie, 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 nie. Dawaj, dawaj. O, tak. Piekielna moc. Później się poposiłkuję nimi. Zawsze uwielbiałem to jęczenie tego krzyku, tej całej histerii. I czego? Czekajcie, muszę się napić. Next. Jezus Maria. Brain, nie tak ostro. Jaki brain? <laughs> Brain. Brain, nie tak ostro. Brain to brzmi prawie jak mózg. Znaczy mózg, no. Dobra, to chyba było tyle. Kurde, ale miodnie się to gra. Wiem, że... Znaczy, jakby to ująć. Wiem, że nie każdemu przypadnie, jakby to powiedzieć, ta seria do gustu pod względem oglądania, bo wiadomo, niektóre gry fajnie się ogląda i komentuje, a niektóre gry, no, nie do końca się tak nadają, tak wiecie, do komentarza i tego wszystkiego, więc ja to biorę poprawkę na to, że nie każdemu może się to podobać pod tym względem właśnie. Wiadomo, ze wszystkim tak może być, nie? Wydaje mi się, że większą frajdę sprawia oglądanie moje granie i komentowanie w Call of Duty, bo tam jakoś to tak fajnie współgra. A tutaj, no nie to. A tutaj to niekoniecznie. Dobra, gdzieś znowu poszedłem nie tam. Także wiecie, ja tutaj biorę bardzo dużą poprawkę. O, to tutaj mam iść. Biorę bardzo dużą poprawkę na to i wcale się nie obrażę, jak okaże się, że no to nie jest to fajne, jak wiadomo, jakby się samemu grało i komentowało, nie? Ja to w pełni rozumiem, ale zobaczcie, no O! Właśnie w tym momencie przypomniało mi się, że ta mapa była w demie BloodRayne'a. I to było coś pięknego. Kurde, za krótki łańcuch.
Pewnie się zastanawiacie, co ja odpierdzielam, nie? Przecież mam pełnię życia, ale czasami wolę właśnie coś takiego zrobić. O nie. Miałem to robić po cichu. Wydranie. Także tę mapę pamiętam bardzo dobrze,
Don't beg, darling. It's unflattering.
że była właśnie w demie i mega, mega, mega mi się podobało. Nikogo tu nie ma? Siu, siu. Jak Spider-Man, nie? Siu. Właśnie. Czemu tak słabo oglądaliście serię Spidermana, co? Nieładnie. Tak się nie robi. A wiecie, jak się robi? Robi się dobrze. Właśnie w ten sposób. Kurde, ten filmik. Co ten reporter pojechał na pytania, czy głosuje pani na prezydenta, czy tam swojego miasta i tak dalej. Pojechał do tych babek, gdzie kurde psy szczekają dupami, a leśne... Mogę tu wejść? Oh yeah. A leśne skrzaty...
Execute the ambush! Ready the Panzerschreck! Don't let them get up here!
A leśne skrzaty, no to... Wow, wow, wow.
You shouldn't play with guns. Someone's gonna get hurt.
Jo, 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 co tu się dzieje?
Give me some support on the ground, now!
Spokojnie. Dobra, git. A leśne skrzaty są na porządku dziennym. Chodziło mi o te babki, nie? Wiecie, o co chodzi. O kurde mać. Będzie bardzo źle. Jak tego nie zrobię, co trzeba. O, mam bazukę. Ale fajnie. Bazukę, bazukę mi daj. Ale się pospiesz trochę, cholera jasna. Ho, jeden strzał? Ja chciałbym, żebyście tam... Kurde, chciałbym, żeby ona tam strzeliła, ale coś to mi nie wychodzi. Bum będzie? Oh yeah. <laughs> Jakie to było piękne. Tylko że on żyje jeszcze chyba, nie? Czy mi się wydaje? Nie tego, nie tego, tego. Oho. Kurde. Już za mocny gość. Staniesz? Chyba nie dokładnie. Oh yeah. Oh yeah. Patrzcie na to.
No niestety. Wyssała z niego całą krew. Piąty poziom ataku. No właśnie jestem ciekaw, czy na tyle... O,
One down, two left in this area.
widziałem lewitujący karabin u górze, ku górze, o jest nawet. Da się go zabrać? Nie? Szkoda. To jest pewnie jakaś unikalna broń z nieskończoną amunicją, którą niestety nie udało mi się zdobyć. No trudno. Czasem idziemy prosto i możemy wdepnąć w gówno. Także uważajcie, moi drodzy, jak chodzicie, bo nawet najczystsza droga może doprowadzić do tego, że wdepniemy w nieczystości. Ja tu muszę zerknąć. Aha, to tam. Poczekajcie, ja to zerknę. Czy tu są jakieś przejścia? Na razie nie widzę. Także będziemy musieli poszukać. Znaczy ja będę musiał poszukać, wy nie. Czy to się da włączyć? Albo coś zrobić z tym? Nie. A, czekajcie. Właśnie. Trzeba to wszystko powłączyć. Tutaj nie? A jednak. Ach, te seksowne, długie nóżki i szpileczki. O kurde. Co tu się dzieje? Uj, granat. Oblało. Ojejku. Jakie biedactwo. Żartowałem wcale, że nie. On chciał mnie zabić. No witam. Jesteś bardzo pociągający. Szczególnie jak masz krew słodką niczym...
Quiet, baby. What will the neighbors think?
<laughs> Szczególnie krew niczym słodka jak cukiereczki. Oho. Oh shit. Coż to było? Toż to Schwabenmachen. Oho. Oj, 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 oj. Nie wiedziałem, że to ma taki zakres tego obrażeń. Zakres obrażeń? O shit. Ej, nic nie widzę. Uf, uf, uf. Oh yeah, przetnijmy cię na pół. Fu.
Pewnie, że to wezmę. Fajnie tak komuś puścić bombkę. No tobie na pewno nie. Kurde, muszę się napić trochę krwi, bo prawie mam połowę życia. O, witam kolegę. Ach. Ale soczysta krew. Co tam się dzieje? No tutaj próbuję posiłkować się obiadem. Mi przeszkadzają. Halo? <laughs> Uwielbiam to. Ale nienawidzę tej flagi. Faszystowskie ścierwa. Uff. I tam nikogo nie obudziłem? Nie. Tutaj kogoś? <laughs> Zawsze mnie w tej grze będzie to bawiło, że gościu już jest rozczłonkowany na milion części. A może nie na milion, na 1000 części. Nie ma spania. Ale jeszcze potrafi wrzeszczeć, nie? Przez kilkanaście sekund. To jest, kurde, jest kwintesencja tej gry. Co wy robicie? Oho. No zaraz, spokojnie. Wszystkich was przywitam. Tutaj ktoś nie śpi? Wszystkich pobudziłem? Wszyscy wyszli do mnie? Tu pewnie ktoś, nie? Ale wiesz co, ja mam coś na ciebie. Na takich twardziuchów to ja mam super przywitanie. Piekielne ostrza. Mówi ci to coś?
Only one to go.
Jeszcze tylko jeden? Jeszcze jeden i jeszcze raz? Czy? Czy? Ja powiedziałem ty czy czy? To oni tutaj brali prysznic? Trochę... Nie wiem, ile Rayme ma wzrostu, ale ci kolesie są podobnego i trochę jakby chcieli tak wziąć prysznic i wymyć głowę, no to tak trochę, no nie pasuje mi to. Tu by się przydał ten, jak on ma, Zygmunt Heiser i jego nieskazitelny wizjer do prania, do bieli, który nie niszczy tkanin. Ale my mu trochę poniszczymy.
No. Teraz proszę pani Zygmuncie wyprać pranie i pokazać nam pana śnieżno-białą biel. <laughs> Tylko proszę nie pompować już tych skarpetek w samochodzie. Nie wiem, czy pamiętacie tą reklamę, ale ja pamiętam ją doskonale. Ona była taka głupia, że dajcie spokój. No dobra, no pieniążki pieniążkami, ale dajcie spokój.
The intruder is at the dock. Do not allow her to escape.
Oficer w dokach. Dobra, na ziemię.
I've got something.
Masz coś dla mnie? Koleżanka, tak. Gdzie się poznaliśmy? Gdzie my się nie poznaliśmy?
Kill her! Kill her, goddammit!
Jezus Maria, jak oni wrzeszczą. Oni tutaj wychodzą? No cześć.
Hell are you?
All right. Yes.
O kurde, pieczone. Dobra. Oh yeah. Podziwiajmy, moi drodzy, piękno tejże gry i tych gimnastycznych skoków. Czemu by nie, co nie? Trochę postrzelajmy. A wiecie co? A może zrobimy wielki jakiś boom? Czemu by nie? Ła! Oh yeah. Tylko troszeczkę... Cholera. Teraz sam zginę. Dobra. Zrobiłem tutaj nieco rozpierdziel, ale... <laughs> Ale przez to kurczę... Tam na razie nie mogę pójść. Potrzebuję jakiegoś typa tutaj wessać. To najgorsze jest to, że tutaj nikogo nie ma. Może tu będzie ktoś? Błagam. Chociaż jeden. Jeden. No nie ma. No cóż. O to chodziło.
Is this a private party?
O to mi chodziło. Skąd oni wiedzieli, że potrzebuję ich? Oni stąd uciekli. Dawajcie mi następnych, muszę się posilić. Git, to mi się podoba. Aha. No jakiś cwaniak? Co to za cwaniak?
Dziwny. Co to jest? Dobra, o nie. Hejcimy te flagi, moi drodzy. Nie popieramy tego. O nie. Dobra, możemy iść na wojnę. Z bossem. Jakbym to mógł ująć. No to jest na czerwono zaznaczone. Mam nadzieję, że, kurde, ja tak to nie zaznaczyłem, kopnąłem. Mogło się okazać, że... Dobra, idę do ciebie od razu, zarazu jedna. Potnę cię na plasterki. Będziesz kwiczał, będziesz jęczał. O ja! Ten to przynajmniej nie wydawał jakichś... Chodź tu. Dziwnych dźwięków. Przyjdziesz tu w końcu, czy nie? No dobra. Jeszcze kogoś tutaj mam do załatwienia? Myślałem, że on jest głównym tutaj przeciwnikiem. A jednak się mylnąłem. Tam ktoś był? To trochę wyglądało, że tu ktoś był. Może z widy mam? A raczej na pewno. Jep. Pewnie, że zapisujemy. Bo jakby inaczej. <clears throat> Aha. Dobra. Moi drodzy widzowie, którzy oglądają mnie przez to... Oj, czekajcie, muszę się skupić, bo troszeczkę taka lipa tu wychodzi. Dobra, dajcie się nachlać. Chodź tu, chodź tu. Ten pyrka. Dobra, wiecie co? Ja wam dziękuję serdecznie za poglądanie tegożeż odcinka. Zapraszam was na kolejne odcinki, które będą również tak krwiste i tak wymagające, co ten, który obejrzeliście przed chwilą. Także ja się z wami żegnam, moi drodzy, i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. To trzymajcie się, cześć! Ua.